Zatrzymaj się teraz i rozejrzyj wokół. W głębi duszy wszyscy podzielamy to samo pragnienie. Wiedzieć, czy po tym życiu nasza historia po prostu znika. Bądźmy szczerzy. Niezależnie od tego, jak bardzo jesteśmy sceptyczni, w głębi serca tęsknimy za dowodem, że nasza istota nie zostanie zmieciona w nicość, jakbyśmy nigdy nie istnieli. Czy cierpiałeś już z powodu utraty głębokich więzi i zastanawiałeś się, czy cierpienie życia poszło na marne? Większość ludzi szuka tej odpowiedzi w starożytnych księgach lub doświadczeniach innych, ale to, co ci dzisiaj pokażę, to nie jest bajka. To dowód naukowy i psychologiczny, który spotykasz na każdym kroku, ale jest ignorowany, bo jest zbyt oczywisty. Obejrzyj ten film do końca, a odkryjesz, dlaczego jesteśmy przygotowywani na głęboką transformację, a nie na koniec. Poznasz rewelację największej specjalistki od tajemnic świadomości, która zmieniła zdanie na temat wszystkiego, zmuszając naukę do spojrzenia na nieznane w zupełnie nowy sposób. Przygotuj się na ujrzenie niesamowitej przestrzeni, która czeka na nas wszystkich po zakończeniu tej ziemskiej podróży. Zaproszenie do połączenia zanim przejdziemy do sedna tego odkrycia, proszę cię o minutę uwagi. Jeśli idea, że twoja świadomość jest nieśmiertelna, rezonuje z tobą, zostaw łapkę w górę. To ważny sygnał, aby ta wiadomość dotarła do tych, którzy najbardziej potrzebują nadziei i zrozumienia. Zostań ze mną, bo nagła zmiana myślenia jednej z najgenialniejszych umysłów psychologii cię zaskoczy. Nieoczekiwana zmiana kierunku uczonej. Porozmawiajmy o Marie-Louise von Franz, osobie o wyjątkowej powadze i rygorze naukowym. Nie była mistykiem, lecz doktorem nauk i bliską współpracowniczką słynnego Carla Gustawa Junga, z którym pracowała ramię w ramię przez około trzydzieści lat, odkrywając sekrety ludzkiej psychiki. Marie-Louise była ekspertką w dziedzinie psychologii głębi, mitów, baśni i tekstów alchemicznych. Jej krąg zainteresowań był ogromny, ale temat życia po fizycznym istnieniu zawsze zajmował centralne miejsce, któremu poświęciła długie lata badań akademickich. Napisała niezliczoną ilość artykułów i książek. Był jednak jeden manuskrypt, który wahała się opublikować przez długi czas. Materiał, o którym wiedziała, że wywoła wstrząs w status quo tradycyjnej nauki, która woli zaprzeczać lub ignorować rzeczywistość, której nie może dotknąć. Ale jak wiemy, ignorowanie rzeczywistości jedynie opóźnia prawdę. Pod koniec swojej kariery Marie-Louise podjęła desperacką decyzję i przekazała manuskrypt wydawcy. Publikacja zgodnie z oczekiwaniami wywołała trzęsienie ziemi wśród naukowców i zwykłych ludzi. Ale co było tak wybuchowego i wspaniałego w tej książce? Co sprawiło, że najbardziej sceptyczny umysł zmienił zdanie? Sekret tkwi w tych, którzy byli bliscy wielkiego przejścia. Subtelne badanie, przygotowanie psychiki.
Szokująca książka Marie-Louise von Franz narodziła się z dogłębnego badania pacjentów, którzy byli w trakcie żegnania się z materialnym istnieniem. Po niezliczonych eksperymentach i obserwacjach doszła do absolutnie fascynującego wniosku, który potwierdzał to, co twierdzili starożytni mistrzowie i mistycy na całym świecie. Jej wniosek sugeruje, że psychika ludzka jest zbudowana w sposób, który sugeruje, że po cielesnym istnieniu czeka nas coś więcej. Jest to tak, jakby w naszej własnej świadomości była zaszczepiona zdolność do postrzegania drugiej strony, czy to przez naturę, czy celowo przez Stwórcę. Marie-Louise von Franz z pełną odpowiedzialnością stwierdziła, że ktoś lub coś nas przygotowuje, nie na koniec życia biologicznego, lecz na głęboką transformację duchową, która nieuchronnie nastąpi po ostatnim tchnieniu. Dlaczego ta wielka uczona, która całe życie opierała na materialistycznych i sceptycznych poglądach, doszła do tak radykalnego wniosku? Dlaczego ryzykowała potępienie i ośmieszenie ze strony swoich kolegów? Odpowiedź tkwi w zatrważająco spójnym wzorcu sennym. Ukryty wzór w pożegnalnych snach. Kluczowym faktem jest to, że Marie-Louise von Franz przez kilkadziesiąt lat pracowała z pacjentami, którzy przygotowywali się do wielkiego przejścia, bacznie studiując ich sny i dynamikę ich psychiki. Książka, którą opublikowała, była w całości poświęcona badaniu snów i wizji tych osób. Odkryła, że dla nich sen był nie tylko mechanizmem przetwarzania umysłowego, ale narzędziem potwierdzającym kontynuację życia poza ciałem. Przytoczyła przykład starszej pani, która w swoich ostatnich chwilach podzieliła się z lekarką głęboko pocieszającym snem. We śnie spotkała swojego męża, który już odszedł i którego tak kochała. Zwrócił się do niej z czułością, łagodnymi słowami, zapewniając, że istnienie cielesne owszem dobiegnie końca, ale istnienie duchowe będzie kontynuowane. Obiecał, że w świecie, do którego jest przeznaczona, będą znowu razem, nierozłączni jak dawniej. Kiedy się obudziła, ogarnęło ją niesamowite uczucie spokoju i pokoju. Strach przed przejściem i cierpienie fizyczne zniknęły. Odeszła z wielką godnością, z uśmiechem na twarzy. Marie-Louise von Franz zdała sobie sprawę. Te przypadki nie były zbiegiem okoliczności. Były kluczem do zrozumienia zjawiska, które nauka ignorowała. Ale jaki jest związek między naszym zwykłym snem, a naszym przygotowaniem do następnego etapu? Sen. Cicha próba przejścia. Marie-Louise von Franz wierzyła, że najważniejszy klucz do zrozumienia tego, co nas czeka, tkwi w naszych własnych snach. Sen jest stanem naszej świadomości, w którym stajemy się bardziej podatni na metafizyczne zjawiska istnienia. Jeśli spojrzymy na sen szeroko, możemy się zgodzić, że jest on w istocie próbą przejścia z ciała. To tak, jakbyśmy stopniowo przyzwyczajali się do tego, co nastąpi, gdy opuścimy ten wymiar. W końcu, kiedy śpimy, nasza świadomość nie jest obciążona ciałem. Esencja oddziela się od ciała, tak samo jak ma to miejsce podczas wielkiego przejścia. Ponadto sen jest doświadczeniem bezpośredniego kontaktu z inną rzeczywistością.
poziomem bytu, który przenika całe nasze istnienie. Jesteśmy bardziej otwarci na subtelne energie i możemy odbierać wizualne informacje bezpośrednio z tego drugiego planu. Dlatego we snach czasami mamy tajemnicze wizje, które przepowiadają nie tylko to, co wydarzy się w naszym życiu, ale także to, co nastąpi po jego zakończeniu. Ostateczny dowód tej teorii tkwi w symbolicznym obrazie ze snu, który przyniósł całkowity spokój pacjentowi w jego ostatnich chwilach. Ostateczny symbol, płomień, który nie gaśnie. W swojej pracy Marie-Louise von Franz opisała pacjenta, który wiedząc, że jego odejście jest bliskie, miał głęboki i symboliczny sen. We śnie na parapecie szpitalnego okna paliła się świeca. Nagle zgasła, a wszystko wokół pogrążyło się w ciemności, wypełniając jego duszę lękiem i smutkiem z powodu rychłego końca życia. Ale po drugiej stronie okna jaśniało silniejsze odbicie. Światło płomienia na zewnątrz pulsowało pokojem i spokojem, jakby zostało zapalone celowo, aby jego dusza nie zagubiła się w ciemności i mogła odnaleźć drogę do innego istnienia. Symbolika wpłynęła na mężczyznę w taki sposób, że po przebudzeniu był w stanie pełnego szacunku podziwu wobec wielkości tajemnicy. Uwolnił się od swoich obaw i lęków i nie obawiał się już końca swojego fizycznego istnienia. Wręcz przeciwnie, myślał o tym z ulgą, jakby miał rozpocząć dawno wymarzoną podróż pełną niesamowitych odkryć. Do samego końca pacjent ten zachował dobry humor, a w chwili jego odejścia wszyscy zauważyli, że wydawał się wyraźnie rozumieć przeznaczenie swojej istoty. Podsumowanie i wezwanie do refleksji. Wizje i relacje osób zbliżających się do wielkiego przejścia wskazują na coś niezaprzeczalnego. W trakcie życia nasza świadomość jest przygotowywana na głęboką transformację duchową i kontynuację istnienia poza ciałem. Oczywiście każdy decyduje, w co wierzy, ale przyznaj, byłoby pocieszające, gdyby dalsze istnienie było realne. Wyjaśniłoby to wiele z naszej podróży i dałoby pewność, że wszystko dzieje się w jakimś celu i że na końcu dobro zostanie nagrodzone. Czy miałeś kiedyś jakieś przeczucie lub sen, który dał ci wskazówkę na temat drugiej strony? Napisz w komentarzach. Twoje doświadczenie może być dowodem, którego ktoś potrzebuje. Ta wiedza jest na wagę złota, ponieważ pomaga nam spojrzeć na życie z zupełnie innej perspektywy. Jeśli podobała Ci się ta analiza i chcesz odkryć więcej tajemnic świadomości, zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Opublikowaliśmy już wiele wzruszających i intrygujących filmów na tematy ukryte. Dziękuję bardzo za towarzyszenie mi w tej podróży. Życzę Ci dużo szczęścia i pokoju.